W sercu Śląska, w Chwałowicach, gdzie dym kopalni mieszał się z zapachem kwitnących róż, rozkwitła niezwykła historia, spleciona z życiem świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. W małej drewnianej kapliczce ukrytej wśród górniczych osiedli mieszkała starsza kobieta, pani Zofia. Jej twarz, poorana zmarszczkami jak mapa ludzkich trosk, emanowała spokojem. Każdego wieczoru przy blasku świec opowiadała dzieciom o świętej Teresie, o jej małej drodze miłości i pokory. Dzieci zafascynowane opowieściami wyobrażały sobie świętą Teresę jako dziewczynkę, która bawi się z nimi w chowanego wśród kopalnianych szybów, zbiera polne kwiaty i dzieli się swoimi skarbami. Pewnego dnia najmłodsza z nich, mała Ania, zachorowała. Gorączka paliła jej ciało, a lekarze bezradnie kręcili głowami. Pani Zofia z różańcem w dłoniach modliła się gorąco przed obrazem świętej Teresy. Święta Tereso, ty, która kochałaś Jezusa z dziecięcą prostotą, proszę, wstaw się za Anią. Ulecz jej ciało i duszę, szeptała, a łzy spływały po jej policzkach. W nocy, gdy ciemność spowiała Chwałowice, Ania miała sen. Widziała ogród pełen róż, a w jego centrum stała dziewczynka w karmelowym habicie. Uśmiechała się do niej ciepło i wyciągała rękę. Nie bój się, Aniu, Jezus cię kocha, powiedziała cicho. Rano ku zdumieniu wszystkich Ania obudziła się zdrowa. Gorączka zniknęła, a na jej policzkach pojawiły się rumieńce. W dłoni trzymała uschnięty płatek róż. Wieść o cudownym uzdrowieniu szybko rozeszła się po Chwałowicach. Górnicy zmęczeni ciężką pracą przychodzili do kapliczki, aby podziękować świętej Teresie za jej wstawiennictwo. Matki, tuląc swoje dzieci, prosiły o jej błogosławieństwo. Z czasem mała kapliczka stała się sanktuarium, miejscem, gdzie ludzie odnajdywali nadzieję i pocieszenie. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, patronka misji i prostych ludzi, zagościła na stałe w sercach mieszkańców Chwałowic. Najwcześniejsza wzmianka o Chwałowicach pochodzi z 1305 roku. Pierwotnie nasza parafia należała do parafii rybnickiej, a w 1899 została przyłączona do Jankowic Rybnickich.
W 1895 zaś na terenie miejscowości zbudowano kapliczkę ku czci Matki Bożej. Dzięki wybudowanej kopalni zaczęła szybko wzrastać liczba ludności. Nabożeństwa odprawiano w kopalnianej cechowni, a następnie w powiększonej kaplicy. Parafia została erygowana 1 sierpnia 1925 roku. Obecny kościół Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus wzniesiono w latach 1926-1928. Poświęcenie kościoła dokonał ksiądz infułat Wilhelm Kasperlik 7 października 1928 roku. Wystrój wnętrza został dopasowany do odnowionej liturgii i wykonano go w latach 1964-65 według projektu artysty rzeźbiarza Zygmunta Brachmańskiego. Chwałowicka parafia dysponuje kronikami autorstwa niegdysiejszych proboszczów. Najstarsze zapiski sięgają lat 20. ubiegłego wieku, kiedy to parafia powstała. Kronika parafialna rozpoczyna się od opisu krótkiej historii właścicieli dóbr ziemskich w Chwałowicach. Z zapisów wynika, że właścicieli było kilku w jednym czasie. Należał do nich między innymi niejaki Fistens. Oprócz ziemi w Chwałowicach istniał folwark, na terenie którego znajduje się obecnie kopalnia. Teren ten kiedyś należał do trzech właścicieli żydowskich: Reifa, Reicha i Neumana. Z czasem większość terenów kupił książę Guido von Donnersmarck i w roku 1907 powstała kopalnia, a około 1911 osiedle domów robotniczych. Gwałtowny wzrost mieszkańców sprawił, że pojawiła się potrzeba zbudowania budynku sakralnego. Pierwszym z nich była kaplica zbudowana na polu Antoniego Ochojskiego. Stoi ona po dziś dzień na ulicy Kupieckiej. Poświęcono ją w roku 1896. Zleceniodawcą jej budowy byli mieszkańcy reprezentowani przez gminę, która zadłużyła się wtedy na kwotę 200 marek. Kronika mówi o znajdujących się wewnątrz dwóch obrazach świętego Floriana i Matki Boskiej. Mieszkańcy Chwałowic od zawsze byli związani z parafią rybnicką, lecz w 1899 roku z decyzją władz kościelnych zaczęli stanowić element parafii jankowickiej. Zasługą tamtejszego proboszcza księdza Artura Szpilwogla były nabożeństwa niedzielne w kopalnianej cechowni, w której pojawił się obraz świętej Barbary.
Zarząd kopalni wypożyczył wtedy księżom ornaty i kielich. Z parafii jankowickiej powołano w 1923 roku wikarego Pawła Wycisło do stworzenia parafii w Chwałowicach. Budowa kościoła parafialnego została poprzedzona wizytą księdza biskupa Augusta Hlonda 21 kwietnia 1921 roku i była ona poświęcona zachęcenia mieszkańców do działania. Warto zaznaczyć, że krótko po tej wizycie ksiądz biskup został prymasem Polski. 1 sierpnia 1925 roku pojawiła się decyzja o budowie kościoła, którego budowę ukończono w 1928 roku. Kościół powstał bardzo szybko, bo w ciągu niecałych 3 lat. Datę poświęcenia nowego kościoła ustalono na 7 października 1928 roku. Kościół jest zbudowany w stylu późnorenesansowym, o długości wewnętrznej 44,5 metra, szerokości w transepcie 22 metrów, w nawie 15 metrów i wysokości 13 metrów. Jednym z artystów malarzy, który malował ołtarz, był pan Łatko. On też namalował obraz świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, który mu się udał. Całościowy koszt budowy naszego kościoła w dniu poświęcenia to 486 481 zł. W styczniu następnego roku Rada Gminy uchwaliła i ufundowała wielki dzwon do kościoła, a zarząd kościelny dwa dzwony mniejsze. Dzwony zostały poświęcone 12 maja tego samego roku. Będą budzić ducha wiary do wojny, gdy okupant niemiecki je skradł. Ten niewielki fragment historii parafii i kościoła ukazuje ciągłą walkę o dobro, prawdę i piękno. Sanktuarium w Chwałowicach to nie tylko miejsce modlitwy, ale także centrum duchowego życia. Organizowane są tu liczne nabożeństwa, rekolekcje i pielgrzymki. Wierni przybywają z różnych zakątków Polski, aby oddać cześć świętej Teresie i prosić o jej wstawiennictwo. Jedna z opowieści mówi o górniku, który po ciężkim wypadku w kopalni odzyskał zdrowie dzięki modlitwie do świętej Teresy. Inna opowiada o matce, która modliła się o uzdrowienie chorego dziecka i jej modlitwa została wysłuchana. Te i wiele innych historii świadczą o mocy wiary i wstawiennictwie świętej Teresy. Proboszczowie kościoła świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Chwałowicach to ludzie, którzy poświęcili swoje życie w służbie Bogu i lokalnej społeczności.
Pierwszym proboszczem był ksiądz Paweł Wycisło, który położył fundamenty pod nowo powstałą parafię w 1925 roku. Jego następcą został ksiądz Jan Śliwka, który w 1926 do 1939 z determinacją dążył do ukończenia budowy kościoła, stawiając czoła trudnościom związanym z niemieckim nacjonalizmem. Po nim w trudnym okresie powojennym funkcję proboszcza przejął ksiądz Engelbert Październy, którego odwołanie w 1959 roku wywołało głębokie podziały wśród parafian. Kolejni proboszczowie, ksiądz Henryk Rotkegel, ksiądz Antoni Bartoszek i ksiądz Teodor Suchoń, kontynuowali dzieło swoich poprzedników, dbając o duchowy i materialny rozwój parafii. Szczególnie ksiądz Teodor Suchoń przyczynił się do ustanowienia kościoła parafialnego Sanktuarium Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Obecnie od 2017 roku funkcję proboszcza sprawuje ksiądz Grzegorz Stencel, który kontynuuje bogate dziedzictwo swoich poprzedników. Każdy z tych kapłanów odegrał kluczową rolę w kształtowaniu tożsamości parafii i pozostawił trwały ślad w jej historii. Sanktuarium w Chwałowicach to miejsce, gdzie każdy może odnaleźć spokój i nadzieję. To oaza duchowości, która przypomina o sile małej drogi, drogi prostoty, pokory i bezgranicznego zaufania Bogu.